Witam wszystkich w moim drugim odcinku. Znaczy pierwszy to było intro, jak widzieliście wcześniej, może nie, może tak. Ale zobaczcie mój kanał. <laughs> Nie będę mówił, że polecam, bo nawet nie wiem, kto ma jaki gust, ale mogę polecić. I to jest pierwszy odcinek serii Left 4 Dead 2, którą będę przechodził z moim kolegą Kacprem.
Cześć, witam wszystkich.
Tak, i seria będzie się może nie codziennie, ale może co 2-3 dni pojawiać, jak Kacprowi komputer będzie wyrabiał i będziemy mieli czas, jak nie będzie miał żadnych wypracowań, albo ja, albo on.
No.
Nauczymy się wszystkiego, lekcję odrobimy, to może pogramy i nagram filmik. Więc zaczynamy. Kacper, twórz salkę.
No to ja ci wysyłam zaproszenie.
Dobra. Ludzie, spodziewajcie się wielu faili. Przepraszam, faili z naszej strony, bo coś gracze mega hardcore, nie jesteśmy w to. Jesteśmy amatorami jeszcze w tą grę.
Ogólnie jesteśmy amatorzy w grach.
<laughs> Oj, bardzo źli. Spodziewajcie się różnych serii właśnie z takich gier jak Left 4 Dead będzie się ciągle pojawiać, Half-Life, Dead Space, Black Mesa może jak będziecie chcieli, mi się będzie chciało. No. Jeszcze mam do was, ludzie, prośbę, żebyście podali jakieś programy fajne, które, dobra, fajne, nieco fajne, co dobrze nagrywają filmy. Mi polecić, no darmowe, a nawet nie tanie, żeby dobrze nagrywały, to bym kupił, żeby po prostu ponagrywać i mieć święty spokój, nie z limitami, że trzeba łączyć, tylko żeby bez ograniczeń.
Ale były darmowe.
To was bym o to bardzo prosił, ludzie. Bardzo proszę. A.
Tak, i my właśnie zaczynamy.
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
Ja jestem Nickiem. Czyli tym gościem w białym garniturku.
Ja jestem Elis. Kacper, ty dałeś, Boże, publiczny.
Tak.
Those what I think they are?
Tak.
Oh, why don't we save them bullets for the zombies?
A, amunicja.
Ej, gdzie wy leziecie? Czemu zombiaki wyskakują przez okna? Ja tego nie ogarniam, ludzie.
No. Bum, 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 bum. Ja tu szczerze rozpierdolę. Ale to jest bardzo przyjemna robota.
No. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, że pozdrawiam swojego kolegę Maciusia, który bardzo mi pomógł z YouTube'em. <laughs> Pomógł mi to wszystko ogarnąć, bo ja jestem
A, łapie mnie! I jeszcze tank! Ja
<laughs> A tak nie złapał.
<laughs>
Więc bardzo ci, Maciuś, dziękuję za pomoc.
Dobra, ja żyję i biegnę ci pomóc. Już ci pomagam.
I mam nadzieję, że oglądniesz ten filmik. Ma ktoś pilsy? Nie ma, muszę się wyleczyć.
Hope the hell I'm doing this right.
Dobra.
Oh yeah.
Ja jadę dalej.
Oh yeah. Oh yeah.
Więc tak jak ludzie wszyscy widzicie, to ja korzystam z darmowej wersji Bandicama, bo <laughs> wy widzicie na nagraniu znak wodny na samej górze. Dobra, Kasper, jesteś?
O, i ten gościu właśnie wyskoczył ostatnio, popełniał samobójstwo, wyskakując z parapetu.
Jesteś. O nie, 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 nie!
Co ci?
Boomer już mnie prawie obrzygał.
O Jezu, to jest okropne.
A możecie się czasami spodziewać krzyków, <laughs> bo jak taki zombiak wyjdzie zza rogu, to się potrafię przestraszyć dość nieźle.
Nie, tam ktoś jest usypiony, ja biegnę pomóc. O Jezu, tutaj ktoś ten w ogóle go wciągało.
Dobra, idziemy.
Chowałem go.
Dobra, idziemy, idziemy. Tam, na schody.
Tak, na schody. O, skąd mam pilsy? Ej, dobra, to ja wezmę. O ja pierdziu.
Dobra, i tak ludzie, jeszcze was bym prosił, żebyście nie oceniali naszego wieku po głosie, że głos, nie wiem czy co, ale żebyście nie mówili, że mamy, nie wiem, 10, 12 lat, please.
In case y'all didn't know, it hurts to get shot.
No właśnie, bo ja mam 14, a Mati chyba też.
Mati chyba też.
No, Mati chyba też.
Mati też. Dobra, więc już wiecie mniej więcej, ale nie dokładnie. Co, Hunter? Nie, dobra, idziemy.
Dobra, ja się wyleczę. Bo ja tak biegam i życie tracę.
Zombiak! Ła. Idziemy.
Dobra, jedziemy.
My stąd nie przyszliśmy? Przyszliśmy stąd. To właśnie my się kręcimy w kółko.
O ja, ale...
Kacper, my stamtąd przyszliśmy.
O ja pierdzielę.
No gdzie?
No to jedziemy, ja jedę na dół i jedziemy dalej.
Gdzie? Dobra, chodź. Nie, oni... Jak oni tam... Dobra.
Nie, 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 nie. Dobra.
Widzicie ludzie ze mnie taki... Jak to... Patrzcie.
Chodź do windy.
Zagubię.
Szukaj windy. Zagubieni ludzie.
Przepraszam.
No, już mamy faile.
Dobra, tak. Mówiłem.
No,
Ostrzegaliśmy.
Super. Dobra, gdzie my mamy iść, Kacper?
Nie wiem, mnie tutaj miliony, miliony. Trochę zombiaczków bije. I ja tutaj ogólnie nie pogardziłbym twoją pomocą.
Anybody know it hurts to get shot?
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Bottle. It's like puke.
Dobra. O. Nie, to nie tu. Czekaj, o, winda, znalazłeś windę. Ale...
<laughs> Tylko ich nie ma.
Zombie apocalypse.
<laughs> Zombiak. Jedzie z nami.
Aaaa!
Jedzie z nami. Ale wow.
Chodź.
O.
Chodźcie ludzie.
Holy shit.
Idziemy dalej.
This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Tak, ui.
Shit, shit, shit.
Wibracje.
What the hell are we gonna do?
O, i właśnie. W komentarzach piszcie, z jakiej to gry chcielibyście serię, czy co-op, czy single.
My name's Ellis.
Mati będzie czytał komentarze. Jak będzie nam gra pasowała, to na pewno
Tak. I ludzie, jeżeli ja gdzieś się pomylę w angielskim czy coś, to prosiłbym, żebyście mnie poprawili, to ja postaram się w następnych odcinkach poprawić.
Might be welcoming committee when these doors open. You ready?
tak. No, wybiegły. Tutaj, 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 dostać się. Jep, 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 jep. Dostanę się tam. Dostanę.
Anybody know it hurts to get shot?
Moje. Moje miejsce. Apteczka.
Do you do YouTube? What the? Dobra. <laughs> Mój angielski nie jest.
Twoja angielski niedobry.
Tak, na YouTube.
Zgaduję, że polski też ci dobrze nie idzie.
Tak.
Co miałeś z polskiego?
Tak, gościu, to...
Pochwal się widzom, pochwal się, co miałeś.
Tak, pochwal się widzom, nie pochwalę się.
Chwalisz?
Nie, nie będę się chwalił swoimi pięknymi ocenami.
Ja miałem czwórkę, ale taką ledwo.
<laughs>
<laughs>
Killsy. Idziemy? O, chyba mój brat wrócił z basenu, więc puszczam go do pokoju.
No. A Mati ma młodszego brata. Ci, co mają rodzeństwo, łapka w górę.
Tak. <laughs> Tak.
<laughs> Nie no, żartuję. Nie będziemy tutaj o żadne łapki prosić.
Tak, bo później będzie, że żebrzemy, o nie.
Tak. <laughs> Ej, taki żarcik z mojej strony.
Oh, hell, gonna try to kill myself?
Tak, ha, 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 nie było śmieszne.
Much, much better now.
<laughs> Okej. Dobra. Co on? Dobra. Kacper?
That's how it's done right.
Kacper. Dobra. <laughs> Tak ludzie, to jest koniec odcinka, ponieważ jak słyszycie sami na Skype'ie, Kacprowi wywaliło komputer, więc spodziewajcie się drugiego odcinka już niedługo. Zaczniemy od tego miejsca, więc siema. Cześć.